Światełko, ja witam wszystkich. Idziemy do Rudego.
Jesienne światło.
Będziemy właśnie teraz testować nowy sprzęt Rudego. No bo Rudy ten nie ma już pieniędzy na jedzenie i po prostu musi się posiłkować prymitywnymi sposobami zdobywania pożywienia, czyli kupił wędkę i będziemy wszyscy łowić. Po prostu Rudy je, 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 je. On nie może przestać. Jesteśmy już wszyscy. Wyk- rozkuliśmy ścianę, bo Rudy nie mógł wyjść z domu. Po prostu na siłowni się zaszył.
No, no. No weźcie, weźcie tej, naprawcie mi tą ścianę.
No nie, bo już nie mógł wejść do domu. Musieliśmy ją rozkuć, żebyś wyszedł.
Ale <laughs> weźcie mi naprawcie tą ścianę.
No, drzwi garażowe już zamontowaliśmy na pilota, żeby nie musiał się schylać, bo bebek tak ogromny, że, że po prostu nie da się schylić, no. Mieszka w garażu, jest sypia, <laughs> śmierdzi.
To może jesz na masę, jest syf jak skurwysyn. No nawet nie możesz się położyć na łóżku, bo tam same śmieci są. E, masa rośnie, łapa też przy tym rośnie wtedy. Gruby jest taki. E, możecie obejrzeć filmik, jak gruby nad jeziorem pływał, to wielki chłop pływał już prawie z różką mógł.
Nagrywamy go z paru stron. Gruby, co to jest? Ciężarówka? To jest
<laughs>
No wyłącz te długie, kurde, no!
gruby, to jest gruby.
Kurwa, jak świeci!
Nie mogę go złapać, bo oślepia mnie.
Nagrywam, nagrywam.
Już?
Popeju.
Kurwa, ale się kurwa.
Popej tutaj będzie się obciągać.
No zobaczymy.
Już, leci, leci, leci. Leci.
Nie, teraz będzie Rudy.
Kurwa, ja tu nie...
No to jeszcze drugie masz. Cztery. I teraz moszny.
O, ale ja nie mogę.
Dlaczego?
Bo zrobiłem przed chwilą, kurwa, jak mi coś w brzuchu jebło, no kontuzję mam.
To teraz gruby. Chodź tu, gruby.
Gruby tańczy.
Gruby się zabawia tutaj na siłowni. Co ty, gruby, kręcisz się? Co ty, manekin w sklepie? Idź na ten, na drągala.
Ale zależy jak.
To chodź, gruby.
Ale on... Ty, ja ci pokażę, co ja umiem. Otóż nic nie umiem. To tylko żart. Patrz.
Dawaj dipy.
Ja nie umiem, kurwa.
Ja chyba też nie. Zaraz, to sprawdzimy.
Ale teraz będą triki na przechodu.
Do końca, do końca!
O, te dipy są ciężkie.
Ale do końca spróbuj.
Tej przeskoczę z tego tam?
Jak do końca?
No.
Nie no, chyba dalej się nie robi, nie?
Nie, nie przeskoczysz.
O, to będzie śmieszne.
No dawaj teraz ty, Rudy.
Ale on się zaraz wypierdoli.
Ale się boję, kurde, trochę.
Ale on się zaraz wypierdoli. Ja pierdolę, ja się boję. O kurwa.
Dawaj, dawaj, gruby.
I się opuszczasz w chuj.
Czekaj, bo ja...
Ugnij te nogi, bo kurwa za, za wysoki jesteś.
Gruby się chuj.
<laughs> Ty, ja nie mogę równowagi złapać na tym.
No zobacz.
Teraz moszny.
Kurtka mi przeszkadza. No może mi też się
Ale czekaj, jak to
A
boję.
się robi tej?
No
Ja nie
spróbuj na tym.
tak.
umiem tak.
Jak to?
Kurtka mi przeszkadza.
Mi też właśnie.
Jak to się robi?
Ej, kurde.
No tak.
Jak to się kurwa robi?
Kurtka mi przeszkadza.
Tak jak ja robiłem.
Dipy, dipy, dipy.
Ale to się chyba do dziewięćdziesięciu stopni opuszczę, bo ja, oni tak widziałem, że oni tak robią.
O kurwa mać!
To jest takie ciężkie, że po prostu y, ty, ci ludzie z podstawówki, oni y, są unosz unoszeni przez to.
Pokaż to, to jest mokre? To jest mokre?
Ciężkie?
Są takie ciężkie, no.
Co? Co tutaj teraz?
Tutaj?
No to łatwiej pójdzie.
Zaprezentuj, jak się ćwiczy na siłowni, będzie tytuł filmu.
To jest jak Kononowicz, kurwa, ćwiczy.
A kurwa, skurczę.
Przed, me przed meczem po prostu się rozgrzewa, żeby tam bronić, yy, bronić honoru Lecha. A kto dzisiaj przyjeżdża?
Kto dzisiaj przyjeżdża?
Smrody.
No.
Smrody! Śmierdziele! Śmierdziele z Chorzowa!
Patrzcie, żeby to działa na, na tak zwane piersi i żeby po prostu dobrze nakarmić dziecko, każdy mężczyzna powinien oś coś tak. Powinien tak robić takie, takie kurwa.
Powinien... O, jeszcze tak.
Popej, ale tak mnie żeś tym fleszem oślepił, że nic nie widzę.
No nic nie widzę.
<laughs> Ja też nic nie widzę.
Nic nie widzę niestety.
Teraz ty, żebyś dobrze dzieci, dzieci wykarmił.
Jak?
No tak o!
Bardzo dziwnie to działa.
Ciężko jak cholera się to robi. Dzieci też chyba duże będą, się urodzą po pięć kilo. No więc tak, no jest to maszyna, wiecie, żeby żonę po prostu zanieść do ślubu, żeby, żeby się po prostu nie uciekła z tego kościoła, trzeba ją tak ćwiczyć po prostu, żeby ją później zanieść na ten ślub i żeby wszystko było w porządku.
Musująca. Aiszu! Zobaczę, czy, czy wiesz, czy jesteś... Czy jesteś dobry, czy nie.
Tu już niestety, to nie...
Zdradziłeś! Robisz nogi! Robisz nogi!
Spokojnie, to jest tylko rozciąganie.
Zdradziłeś!
Nie!
Zdradziłeś!
To jest po prostu...
Robisz nogi!
To jest dla osób, osób bardzo małych i... I żeby szybko...
No ale to jest takie małe.
Tu się stoi na rękach i się ręce robi.
Żeby szybko, żeby szybko uciekać przed y, zagrożeniem, po prostu osoby bardzo malutkie y, i niepozorne muszą właśnie takie coś wykonywać.
No. No, jak będziecie szli do lasu na przykład i będziecie mieli w planach uciekać przed dzikiem, to polecam.
Że jak?
Tutaj, tutaj, jak tutaj też pokaż te maszyny, możecie zauważyć, że wszystkie maszyny, które są na nogi, służą do tego, żeby po prostu chronić się przed tymi, co robią górę, żeby nie zostać, nie, nie, żeby nie zostać po prostu porażonym ich pięściami.
O, ale ćwiczenia!
I to jest na przykład do tego, że jak już jest, po prostu nie będziesz miał gdzie uciekać, żebyś doskoczył do ogromnej osoby i po prostu ją próbował znokautować.
Tak, powiem, zaprezentuj jeszcze raz.
A tu co się robi?
A tu co się robi te twistery? Pokaż, zaprezentuj.
Co tu się robi? Zaprezentuj. To jest trener, trener
To jest akurat,
Personalny.
personalny.
to jest akurat taka maszyna, która pozwala nam zrobić rotację na biodrze, która jest potrzebna do wyprowadzenia ciosu nokautującego.
Żeby tak, patrz! Tak, to.
Tutaj powoli omówienie wszystkiego.
Aha.
Tutaj najprawdopodobniej,
To jest mokre.
Jest mokro.
żeby uciec, żeby uciec drogą wodną przed ogromnymi osobami, po prostu tak trzeba wiosłować, wiosłowanie.
Co on robi? Wiosłowanie.
To ja wszystkim wytłumaczę, to jest dla osób, które i, i ten, jak to się nazywa? No są małpami, dla małp to jest. I małpy tak robią. Naturalne środowisko małp. Tutaj mogą się podciągać, wszystko robić.
A to jest to samo tylko dla osób niskorosłych, typu pan Anal.
Dla osób nis, nis, niskorosłych, albo jest to też box, box, żeby robić uniki.
Typu pan Anal. Aha, uniki. Uniki, tak.
Tutaj natomiast jest maszyna, ała, kurwa, do robienia brzucha.
A, żeby po prostu był jak największy, żeby, żeby odpychać przeciwnika brzuchem.
Zaprezentuj jeszcze raz, bo nie widziałem.
Tak. Widać?
Jak to wygląda, że on takie coś robi. Czekaj.
Natomiast tutaj,
Kurwa, jak on to robi? Nie wiem, nie widziałem.
tutaj dalej można zauważyć maszyny, które... Uff. Uff. O, ale ale to nie wiem, do czego dokładnie służy.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Jest maszyna, którą możecie robić bicepsy. To jest droga przez całe życie na tej siłowni. To jest wszystko, co można robić.
Co on robi?
Bo w tym momencie, gdy robicie takie ruchy, ona patrzy na wasze ogromne łapy i po prostu wie, z kim będzie się czuła dobrze.
A ja myślałem, że to jest do czegoś innego z treningu.
Cała reszta rzeczy.
Ja też.
Tutaj nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest taki miarka.
No, no stań plecami tam.
Miarka i kto tutaj wejdzie, ten po prostu, ten po prostu jeszcze musi ćwiczyć trochę.
O, samoloty. To jest co?
Tu już y, tutaj z tego, z Ohio, z Ohio <laughs> te, nas szpiegują, techniki nam zgarniają.
Szpiegują, no. On coś robi dziwnego. Mruga.
A, ty się mieścisz? No, no, no. Jeszcze musisz, jeszcze musisz ćwiczyć, jak tu wejdziesz. Sprawdzimy. Wejdziesz tam? Tak, ja musisz przetestować, czy tu się mieścisz.
Aha. Oła.
No wejdź tutaj.
Ja się nie mieszczę.
Co się nie mieści?
Jak widać, gruby się nie mieści.
On już nie musi ćwiczyć.
Ja się tu nie mieszczę. Ja jestem za szeroki.
Ej, a panie gruby,
Odłącz ręce.
No.
a ja mam pytania do pana.
Tak.
A pan uciekł z magazynu?
Yy, nie. Ja byłem
Aha.
No nie uciekł, niestety uciekł.
kierownikiem.
Ach, to przepraszam, panie kierowniku, przepraszam najmocniej za te oszczerstwa.
Pan kierownik jest na swoim miejscu, czyli na ławce. No. Na, w plenerze, kierownicy zawsze tam w plenerze.